Witam, Modelarskie Kowadło. Słuchajcie, postanowiłem porozmawiać trochę o kilku kwiatkach od widzów z tego kanału, ale również o hejterach, a bardziej dokładniej można by powiedzieć niektórych celebrytach z forów modelarskich polskich niestety, do czego mnie natchnęła rozmowa z moim znajomym. Po pierwsze, kwiatki z tego kanału, e, dwa najważniejsze to po pierwsze ktoś, ci użytkownicy oczywiście zostali zablokowani, bo jako administrator kanału mam do tego prawo i blokuję wszelkie głupie, chamskie i prymitywne wypowiedzi. Sorry, taki klimat na kanale. To jest modelarstwo, a nie program ze stacji telewizyjnej puszczany w późnej porze, gdzie można się mięsem wzajemnie obrzucać. Nie tędy droga. A więc pierwszy z tych mądrych widzów zarzucił mi, że nie wolno budować modeli tych pojazdów, samolotów, czołgów, et cetera, które nigdy nie powstały, ponieważ jest to sprzeczne z ideą modelarstwa redukcyjnego i kropka. Taki był jego wniosek. Nie wolno, bo ja tak uważam, że nie wolno. I koniec, nie podyskutujesz z takim człowiekiem, który po prostu ma swoje wyrobione zdanie i w tym momencie, słuchajcie, jaki potężny kawał modelarstwa on odrzucił. Odrzucił praktycznie całe science fiction i fantasy. Pomyślcie sobie, ile to jest setek tysięcy modeli wyrzuconych przez czyjeś widzimisię. Kogoś, kto nie potrafił zaakceptować, że jednak ktoś lubi budować modele fantasy albo kreować what ify z tego, co rzeczywiście istniało. No cóż. Druga kwestia. Yy, ktoś mi zarzucił, zresztą też na tym forum, o którym za chwilę będę mówił, że mój Kubelwagen jest do dupy, bo po pierwsze nie mógł być tak urąbany w błocie, taki brudny, bo miał napęd <laughs> tylko na jedną oś, więc na pewno nie był w stanie jechać przez błoto. I nie ma na to żadnego dowodu zdjęciowego. Rozumiem, że idąc tym tropem logiki, yy, wszystkie wyprodukowane egzemplarze Kubelwagena, Panzer cztery, Pantery, Tygrysa, et cetera mają swoje zdjęcie, dosłownie każdy pojedynczy egzemplarz, co jest co najmniej awykonalne. A po drugie, kiedy jestem na wojnie i wróg na mnie jedzie <coughs> z przodu czy tam od tyłu, to ja się w danym momencie nie zastanawiam, yy, tylko zadziała u mnie instynkt przetrwania, bo ja chcę przeżyć, więc zapierdzielam nawet przez błoto, no najwyżej, i wtedy najwyżej się zaklinuję, pojazd utkwi w tym błocie, ale w tym momencie logika nie działa, kiedy wróg na mnie naciera, zwłaszcza jak jestem na tak drastycznym froncie jak front wschodni z okresu drugiej wojny światowej, więc mój drogi przyjacielu modelarski, powiem ci tylko jedno, naprawdę zastanów się, bo No nie masz w tym momencie racji, nie może być zdjęć wszystkich modeli, wszystkich pojedynczych egzemplarzy wyprodukowanych podczas drugiej wojny światowej, tak jak zapewne nie ma wszystkich zdjęć Messerschmittów czy też Mustangów, et cetera. Nawet nie ma zdjęć wszystkich żołnierzy, którzy uczestniczyli w konflikcie, więc no niestety wasze argumenty są inwalidą i ci użytkownicy zostali e, dożywotnio zbanowani z mojego kanału. No niestety zachowania celebryckie, na co zwrócił mi uwagę mój znajomy w rozmowie, e, bardzo szeroko udzielają się na forum. E, to są osoby, które mają się za gwiazdy modelarstwa. Nie przeczę, że u części tych osób prace, które pokazują, są naprawdę fajne, ale nie urywają dupy, jak to się kolokwialnie mówi. Gdybyście, gdybyśmy je porównali z pracami azjatyckich modelarzy, no to przepraszam, nie ta liga tak naprawdę. Zresztą tak samo jak w gamingu, często gęsto jesteśmy daleko za Azjatami. Oni mają wybitne zdolności manualne, to im trzeba przyznać. Ale niestety wyrabia się jakaś pewna zamknięta klika na tym forum. Jednym konkretnym w sumie, bo tylko to jedno jako tako funkcjonuje, polskie. Zresztą te fora tradycyjne bardzo mocno przegrywają z Facebookiem i w sumie dobrze dla Facebooka. No i o co mi się rozchodzi, że tam się wytwarza jakiś specyficzny klimat, że musi być tak jak te nieomylne wyrocznie powiedzą. Ich zdanie jest najważniejsze, oni zawsze mają rację, im się nigdy słabszy dzień nie zdarza. Potrafią dostać, słyszałem, szewskiej pasji na konkursie, kiedy ich model nie dostanie nagrody. To od razu jest po prostu wielki atak na sędziów, ale jak sędziowie sobie wyobrażają pewnie ustawienie, kolesiostwo, kumplostwo i tak dalej, i tak dalej. Jest to przy, niemal przy każdej większej imprezie modelarskiej pokroju Bytomiu, Jaworzna i innych. O tym słyszałem. Po prostu zarzuty przeciwko, skierowane przeciwko sędziom są śmieszne. Prawda jest taka, jeżeli wasz model nawet podoba się w internetach, na forach, gdzie macie grupę swoich wiernych lajkowaczy i którzy będą was zawsze chwalić, to nie oznacza, że to się sędziom spodoba. Natomiast wasz sposób wypowiedzi, przytoczę tu przykład dwudziestolatka, który się pojawił na tym forum. Nie będę nawet robił darmowej reklamy tego forum, z którego się po prostu sam wyrzuciłem, bo nie mam zamiaru ujadać się z, z, z niektórymi na tamtym forum, szczególnie kiedy mają jeszcze chamsko yy, próbują podważać moje kompetencje zawodowe. Jeżeli nie znacie się w temacie, w którym ja pracuję i się udzielam, to z łaski swojej zamknąć mordy, bo już inaczej nie mogę, bo przysługujecie się tylko opresyjnemu yy, niszczeniu pacjentów. To tylko tyle powiem. No ale przykład tego dwudziestolatka, który pokazał pierwszy model Przecież on został przez zdecydowaną większość tych celebrytów zjechany z góry na dół, że wstyd, że hańba, że pewnie troll, że jak ma dwadzieścia lat, to, to jakiś pewnie niedorozwinięty, czy coś w tym stylu. No ludzie, jakie wy świadectwo wystawiacie na temat typowego modelarza w Polsce? No, fatalne świadectwo po prostu wystawiacie. No i też pokazujecie, yy, że jesteście po prostu no, słabi w daniu wsparcia takiemu człowiekowi i z tego co pamiętam, to tylko jeden człowiek otrzymał wsparcie z pytaniem. Was nie, nie interesuje, czy ktoś na przykład y, ma tylko sprawną jedną rękę, czy może ma chwilowe kłopoty w życiu, że to jest jego sposób na pokonanie lęków. Nie, was to nie interesuje, bo wy jesteście cholernymi gwiazdami forum modelarskiego. Myślicie, że jesteście nie wiadomo kim. Sorry, jesteście tylko modelarzami i sklejaczami plastiku i naprawdę do światowych e, ludzi to wam wielu brakuje. Znam kilku ciekawych modelarzy, którzy naprawdę reprezentują wysoki poziom i nigdy z ich strony nie spotkałem się z poziomem takiego chamstwa jak od was. Jeżeli już, to słyszałem od nich pozytywny feedback. Słuchaj chłopie, mnie się to podoba. Generalnie fajna koncepcja, tylko następnym razem mógłbyś to i to poprawić. To jest feedback. Tak jak mój znajomy powiedział mi: Seba, bardzo fajnie rozwijasz ten kanał. Jest to lepsze niż twoja grupa kiedyś, bo zacząłeś podchodzić do tematu poważnie. Ale stary, naucz się fachowego słownictwa. I ma mój znajomy rację, no nie ogarniałem często fachowego słownictwa, no i chcecie go poduczyć. I to jest feedback, a nie twoje modele to gówno, ty jesteś głupi, niedorozwinięty, ty się nie znasz, nie przyjmiesz żadnej krytyki. Przyjmę konstruktywne rady dotyczące tego, co mam robić, a nie właśnie takie jazdy z cyklu gówno, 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 bo takie są niestety niektórzy użytkownicy tego forum. Mało tego, jeszcze niektórzy z nich nic nie pokazali na tym forum. Absolutnie. Na żadnym konkursie modelarskim się nie udzielili, bo to przyznali, ale on się będzie mądrzył, bo się czuje w internecie po prostu bezkarny. No, bez, czasy bezkarności w internecie się skończyły, ale ja się z wami z zamiaru po prostu użerać nie mam, szkoda mi na to czasu i przestrzeni. Wasza opinia generalnie mi zwisa i powiewa. Mówię to, żeby uświadomić wszystkim młodym ludziom, chociaż średnia wieku mojego kanału jest powyżej czterdziestki, żeby się nie przejmować hejterami. Hejterzy żyją z tego, że lubią hejtować, mają o sobie za wysokie mniemanie. Jak to się kolokwialnie mówi, Wyżej srają niż dupę mają. Oni po prostu, jak sobie użyją, to pewnie im jest lepiej. No po prostu trochę współczuję najbliższym. No chyba że na, dla najbliższych są tacy grzeczni, tylko sobie używają na forach. Nie tędy droga. Słuchajcie, ja naprawdę udzielam się na forach zagranicznych, angielskojęzycznych i zdarzy mi się na przykład popełnić błąd językowy, a u nas od razu mamy mistrzów ortografii, jak to się mówi, a tam ktoś mówi, e, rozumiem, że język angielski nie jest twoim e, językiem ojczystym, rozumiem twój przekaz i nie krytykuje i mówi, przekaz jest jasny i to nam wystarczy. Jak udzielają jakiś porad, to konkretnie, słuchaj, na przykład to i to jest dobre, to trochę można poprawić. Za taki feedback serdecznie dziękuję, ale jak mówiłem, za krytykę twoje modele to gówno. I mało tego, jeżeli ktoś kogoś nie lubi na tym forum i przypadkiem ta osoba zgarnie na jakiejś imprezie medal, co się zdarza, ja nigdy nie jadę z założeniem po medal, bo mam wysoko krytyczny stosunek do swoich modeli. Wbrew temu, co twierdzą niektórzy tak zwani yy, celebryci yy, różnego sortu z tego jednego forum. Ja mam wysoce krytyczny stosunek do swoich prac i często gęsto jestem zaskoczony, że akurat y, taki model y, dostanie medal w danej kategorii, gdzie po prostu konkurencja moim zdaniem jest o niebo lepsza. Y, tak było chociażby w tym roku w Mazańcowicach, że w ogóle się nie spodziewałem za ten model, y, który zdobył sympatię sędziów. Na szczęście taka patologia celebrycka jak wy nie jest y, od sędziowania na konkursach. I sędziowie podejmują decyzje niezależnie i tu nigdy nie chodzi o osobiste preferencje, czy kogoś się lubi, czy się nie lubi. Bo kiedyś słyszałem opinię o innych fajnych modelarzach, że no to są buce, chamy, a zdarzyło mi się z nimi pogadać, wymienić i wcale tacy nie byli. To po prostu była ich reakcja na niektórych użytkowników, bo to, co wy dajecie na forum, to do was tak naprawdę wraca. Jeżeli zachowujecie się do kogoś chamsko, to nie oczekujcie, że on podkuli ogon, a w szczególności jeżeli wasza krytyka jest naprawdę na poziomie dna i po prostu yy, pana Menela, chociaż nawet Menel byłby od was bardziej kulturalny i to w sumie najważniejszy przekaz. Haters gonna hate, a reakcja na ich hejt jest po prostu, jeżeli wchodzimy w nimi, z nimi w dyskusję, to oni się tylko bardziej i jeszcze bardziej nakręcają. I ja po prostu z takimi ludźmi nie mam zamiaru mieć najmniejszego nigdy kontaktu. Proste.
Dziękuję tym fajnym kolegom z Facebooka, z którymi mogę sobie pogadać, bo to jest fajna rzecz, tymi, którzy mi konstruktywnie pomagają, a pozostali niech się cmokną w wentyl i to tyle. Może filmik był ostry, może dla niektórych uważa się, że nie powinno się, ale słuchajcie, dość poprawnej politycznej, po, popra-, poli, poprawności politycznej w niektórych tematach, dość bycia grzecznym. Trzeba umieć się odgryźć, trzeba umieć zawalczyć o swoje, a nie udawać, że nic się nie stało. Ja na polskie fora, oprócz Facebooka, gdzie ludzie na przykład mi fajnie doradzają, chętnie będę się udzielał, a hejterów będę zawsze i wszędzie blokował. Pozdrawiam, dzięki, cześć.